Widać było, jak dokumenty przerzuca. No,
Kochani, jesteśmy w dalszym ciągu przed prokuraturą rejonową i obserwujemy. Już jest godzina czwarta, przepraszam, szesnasta trzydzieści pięć. Prokuratura jest czynna tylko do piętnastej trzydzieści, także nasi kochani śledczy pracują na nadgodzinach, oczywiście na nasz rachunek. Nie wiem, kogo jest ta głowa, bo widzimy drzwi, którymi ma prawdopodobnie wyjść e, Wojtek. To są właśnie te drzwi. Natomiast prawdopodobnie w tym pomieszczeniu jest Wojtek. Kogoś tam widać. Siwa głowa. Siwa głowa. Ale to może być sekretarka taka, taka siwa. No, sekretarki z reguły nie są siwe, chociaż zasłużona może być. Ale to siwy prokurator by był taki? Ale mają sprawę teraz. A tu poli, policmajstry są oczywiście zmarzli chłopaki. Zmarzli nasze policmajstry. No, tam właśnie w tych oknach prokuratury prawdopodobnie jest przesłuchiwany Wojtek, albo jeszcze tam u góry. U góry zobaczymy, co to, co to takiego.
Nie, oni by chcieli już do domu, wiecie?
Okna,
Co, myślicie, idziemy tam pod bramę, jak będą wyjeżdżać?
okna są tam obkidane przez ptactwo.
Gruba, no nie, są, są, ja idę tam pod bramę stanę. Ten też tam chodzi z T V N pod tą bramą. Czatuje jakby, wiesz,
Tam się światło zapaliło.
Wezmę do bramy. No, nie, będzie wyjazd, nie? Że tak, to zacięła ta brama.
Bo niestety nie mogę, kochani, puścić dźwięku. O, o. No mówię trochę tak do widzów naszych. Także na razie cały czas siedzimy pod prokuraturą. Wiecie, to jest... Stoimy. O, stoimy. Stoimy. Tak jak ja w więzieniu chodziłem, spacerowałem sobie po, po celi.
Słuchajcie, jednym głosem przy, przyszła ustawa.
T V N?
Lex Confident.
A Lex Confident, no. Nie przeszła ustawa, tylko w głosowaniu tym.
O, głosowaniu, nie?
Komisji Zdrowia. Tak.
Komisji Zdrowia, no.
A tutaj nasi kamraci dzielni w dalszym ciągu. Mogę, kamrat? Kamrat się, kamraci nasi się nie wstydzą pokazywać twarzy. Wszyscy bez masek jesteśmy. Dumnie pokazujemy nasz twarz. Marcin cały czas nadaje. No dobra, kochani, na razie nic się nie dzieje, zrobię przerwę.
Podobno nie,